Witam was, kochani, bardzo serdecznie z rana, jak bity śmietana. <laughs> Mano, hello my boy, hello my girls. Słuchajcie, taka sytuacja, wczoraj byłam na placu zabaw z moim synem, słuchajcie, chodzę sobie po placu zabaw, co nie przechodziłam, to jakiś facet trzyma dzieciaka na rękach i mówi, e, tatusiowie wyszli na plac zabaw ze swoimi dziećmi i jeden mówi e, do swojego dziecka, załóż te buty, nie ściągaj tych butów, bo mama będzie krzyczeć, jak będziesz miał brudne skarpetki. Ja w szoku patrzę się na niego, ja mówię, dobra, okej. Później idę dalej, załóż tą kurtkę, bo jak się przeziębisz, to mama będzie krzyczała. Mówię, okej, idę dalej. Załóż natychmiast tą bluzę, bo cię przewieje i mama będzie krzyczała, że musi z tobą do lekarza. Jak wy kurwa narzekacie na te matki, a może to powiedz temu dziecku, że będzie po prostu mu zimno, a nie, że my ciągle jesteśmy czemukolwiek winne. Wy cały czas zganiacie na nas winę, jak wy byście byli święci, a może powiedz dziecku, załóż tą bluzę czy buty, bo ci będzie zimno, a nie, że mama. My jesteśmy zapracowane, nosimy to dziecko dziewięć miesięcy, rodzimy w bólach, ale przyjdzie ci taki jeden z drugim na plac zabaw i bo mama będzie krzyczała. Zawsze ta mama. A może ojciec, a nie mama. Ryn, ryn, ryn. Przepraszam na momencik. No cześć kochanie, co tam? O, jesteście na placu zabaw, super, no. Fajnie, dużo ludzi? O, no to fajnie. A co, założyłeś mu czapkę? Mówiłam ci, debilu, że załóż mu tą czapkę, jak będzie chodził na dwór. Przecież dopiero co miał zapalenie ucha. Ile razy mam ci powtarzać? No dobrze, ale musisz mu założyć tą czapkę. Nie będę się powtarzać dwa razy. Na razie. No i wy zawsze obwiniacie nas, jak to my byśmy były jakieś, nie wiem, dziwne i po prostu całe życie darło na, na te dzieci mordy. A wcale tak nie jest. Pomyślcie też o jakichś innych sprawach, a nie tylko mama, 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 mama.